No dobrze, ale przecież reklamy mówią, że jak ktoś jest przeziębiony, to mogę sobie tutaj kupić witaminkę C, rutynkę i tak dalej i będę zdrowy. Jak to działa?
Trochę jak placebo. <laughs>
Nie mów mi, że witamina C nie pomaga na przeziębienie.
No, według badań nie pomaga.
To dlaczego lekarze mi ją przepisują?
Znaczy, to jest filozoficzne pytanie.
<laughs> Okej, ja wiem, no wiemy wszyscy dlaczego.
<laughs> Znaczy, trzeba zaznaczyć, że w dzisiejszych czasach bardzo dużo rzeczy nam się wmawia. Przede wszystkim to, że jesteśmy niedożywieni. Brakuje nam wielu mikro i makroelementów, witamin, co bardzo rzadko jest prawdą. My żyjemy w czasach, w których tak naprawdę jesteśmy na maksa zaopiekowani. Mamy dostęp do wielu produktów żywnościowych, które są bogate w witaminy, minerały, mikroelementy. Wchodząc do jakiegokolwiek sklepu, zauważ, jaką my mamy różnorodność tego, co możemy zjeść.
Mhm.
Kiedyś tego nie było. A jednocześnie mówi się o tym, że kiedyś ludzie byli zdrowsi, lepiej się odżywiali i tak dalej. To jest prawda i nieprawda zarazem, bo my teraz mamy możliwość odżywiać się bardzo dobrze, co za tym idzie dostarczać tych wszystkich witamin, w tym witaminy C, ale nie zawsze to robimy. I wracając do tej witaminy C, jeżeli masz jej niedobory, to tak, jej zażycie podczas przeziębienia może sprawić, że szybciej z niego wyjdziesz. Ale tutaj trzeba zaznaczyć jedną rzecz. Rzadko kiedy je mamy. Więc ta witamina C raczej działa jak efekt placebo.